Wiersz mojego autorstwa. Kawa jako poranna pieszczota. Zanim jeszcze pojawi się myśl, zanim ciało przypomni swoje imię, zanim świat zacznie domagać się odpowiedzi, ona już tam jest. Rozlana w powietrzu, rozgrzana, cierpliwa. Kawa nie budzi się nagle. Ona wchodzi powoli, jak ciepło, które nie chce się przestraszyć, jak ktoś, kto wie, że najpierw trzeba oddychać, a potem dopiero mówić. Jej zapach wślizguje się przez uchylone usta, osadza się na języku, wplata w ślinę, rozszerza klatkę piersiową tak, jakby twoje płuca od dawna na nią czekały, jakby znał ją sprzed pamięci. Nie dotyka skóry, a jednak porusza ją całą. Nie ma kształtu, a jednak wypełnia każdą przestrzeń, która w tobie była jeszcze pusta po nocy. I nagle ciało wie, można zostać. Ten zapach nie jest neutralny. On ma temperaturę, ma ciężar, ma historię. Jest w nim gorycz, która nie karze, tylko przypomina, że głębia zawsze trochę szczypie. Jest w nim dym, jak ślad dawnych poranków w kuchni, w których ktoś krzątał się w ciszy, jak pamięć rąk, które wiedziały, jak podać ciepło. Aromat kawy nie przychodzi przez ciało. On zatrzymuje się. Osadza się w zatokach, rozplątuje napięcie w karku, spływa w dół kręgosłupa jak powolny, uważny dotyk, który nie chce niczego przyspieszyć. Z każdym wdechem ciało staje się bardziej obecne. Z każdym wydechem świat traci ostrość. To nie jest napój, to jest stan. Gdy w końcu dotykasz ustami filiżanki, nie robisz tego jak ktoś spragniony. Robisz to jak ktoś zakochany. Ciepło rozpływa się po wargach, język przyjmuje gorycz jak coś, na co się zgodził, a gardło otwiera się bez oporu. Ten moment trwa dłużej niż powinien, bo ciało nie zna pośpiechu, kiedy jest traktowane czule. Kawa spływa wolno, rozgrzewa przełyk, osiada w brzuchu jak obietnica bezpieczeństwa, jak dowód na to, że można tu być w sobie bez potrzeby ucieczki. Nie pijesz jej dla energii. Pijesz ją, bo mówi twojemu ciału: widzę cię, czuję cię, możesz się rozluźnić. Miłość do kawy nie jest głośna, nie krzyczy, nie domaga się deklaracji. Jest jak poranek, który nie chce być zapamiętany, tylko przeżyty.
Jest w sposobie, w jaki zamykasz oczy przy pierwszym łyku, w tym krótkim zawieszeniu, gdy świat jeszcze nie ma do ciebie dostępu. Aromat kawy wchodzi w ciebie z każdym oddechem i zostaje na chwilę dłużej niż powinien, jak ktoś, kto wie, że zaraz będziesz musiała wyjść, więc nie śpieszy się z odejściem. To miłość bez przyszłości, ale z intensywną teraźniejszością. Nie potrzebuje jutra, bo w całości wydarza się teraz. Kiedy filiżanka jest już pusta, kawa nie znika. Zostaje w ustach jak echo, w nadgarstkach, które jeszcze pamiętają ciepło, w spojrzeniu, które patrzy na dzień bez wrogości. Wychodzisz z domu z zapachem, którego nikt inny nie czuje, ale które prowadzi cię przez miasto jak niewidzialna nić. Bo kawa to nie napój. To poranna miłość, która nie obiecuje wieczności, ale na kilka minut czyni ciało bezpiecznym miejscem do życia. Jeśli ten wiersz ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.